Szczęść Boże! Dzisiaj powiemy sobie o różnych kościelnych czapkach. Zapraszam! To nakrycie głowy, które mam na sobie, nazywa się biret. Jak widzicie, jest koloru czarnego i posiada pomponik. Ma także takie trzy skrzydełka. Biskupi noszą birety koloru fioletowego, czy też fioletowego wpadającego w róż. Kardynałowie, najbliżsi współpracownicy Ojca Świętego, noszą birety koloru czerwonego, natomiast księża posiadający godność kanonika albo prałata birety czarne, tylko pomponik wtedy jest fioletowy. Papież, Ojciec Święty, nie nosi biretu koloru białego, chociaż jego sutanna jest biała, co możemy zobaczyć w telewizji czy też na zdjęciach, ale może zakładać zamiast biretu camauro, takie nakrycie głowy z białym obszyciem, przypominającym nieco czapkę świętego Mikołaja. Biskupi i arcybiskupi noszą pod biretem piuskę. Piuska jest koloru fioletowego, czy też takiego fioletowego wpadającego w róż. Natomiast kardynałowie noszą piuski koloru czerwonego, czy też inaczej purpurowego, gdzie ta czerwień czy purpura symbolizuje ich gotowość do przelania krwi za Chrystusa i Kościół. Podczas mszy świętych papież, biskupi, kardynałowie używają mitry, inaczej nazywanej infułą. Jest to nakrycie głowy, które odróżnia ich od zwykłych księży, symbolizuje ich władzę pasterską. Dawniej Ojciec Święty używał tiary w różnych uroczystych chwilach. To nakrycie głowy symbolizowało jego potrójną władzę nad niebem, ziemią i czyśćcem. Widzieliście na pewno, że podczas ślubów panna młoda nosi welon. To też jest przecież nakrycie głowy, bo welon znajduje się na głowie. Welony noszone są również przez siostry zakonne. W różnych zgromadzeniach te welony mają różne formy, ale oznaczają zaślubiny sióstr zakonnych z Panem Jezusem, który jest ich oblubieńcem, Panem Młodym.
Jest jeszcze jedno nakrycie głowy, z którym możemy się spotkać równie rzadko jak z camauro u papieża. Ono nazywa się Saturno. Swoją nazwę bierze od planety Saturn z charakterystycznym pierścieniem. Zresztą zobaczcie sami, dlaczego właśnie to nakrycie głowy jest podobne do tej planety. Inny kolor będzie miało Saturno zwykłego księdza, inny kolor kardynała, czy też biskupa, albo samego papieża. I to wszystko na dzisiaj, wszystko na temat tych kościelnych nakryć głowy. Wszystkiego dobrego, niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Nie zapomnijcie zasubskrybować, polubić albo zostawić jakiś komentarz. Pa!